Panie redaktorze, no, nasza oferta jest bardzo jasna i y, wykładamy ją na stół, wyłożyliśmy ją na stół w postaci idei rządu technicznego czy rządu eksperckiego, jak kto woli, o to samo chodzi. Jesteśmy gotowi do wszelkich uzgodnień, które kończyłyby misję Tuska jako premiera, ponieważ nie mam żadnej wątpliwości, że to jest dzisiaj ten człowiek, który rzeczywiście no, bardzo niedobrze ukształtował polską politykę w ostatnim półtorej roku.
Tylko czy to nie był falstart, panie premierze, ten, ten, ten pomysł na rząd techniczny?
Nie, nie.
Nie ma chętnych nawet do, do rozmów z wami.
To, że nie ma chętnych, to nie znaczy, że nie trzeba takiej propozycji na stole położyć. My po prostu daliśmy bardzo jasny sygnał, że jesteśmy gotowi, że to nie jest tak, że P S L może być szantażowany przez Tuska wcześniejszymi wyborami, no bo wiemy, zdajemy sobie sprawę, myślę, że same przywództwo P S L-u sobie tą sprawę zdaje, że dzisiaj P S L jest partią bez wyborców praktycznie, bo te wybory ostatecznie przesądziły, że wyborcy P S L-u nie zagłosowali według wskazań własnego kierownictwa, bo już w pierwszej turze głosowali na Karola Nawrockiego, ale również na Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna. No, mamy, no,
Chociaż tak z P S L-em często bywało, że w prezydenckich mieli dwa procent, a potem jednak się odradzali.
zgoda, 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 ale mi się wydaje, że no jakby jest taki moment, kiedy następuje takiego pewnego rodzaju przesilenie. Naprawdę zdecydowanej większości wyborców P S L-u jest bliżej do, do nas, a nie do prawicy, a nie do tęczowej koalicji jednak Lewicy i Platformy.
Ale wracam, panie premierze, do tego pomysłu na rząd techniczny. Jeśli Jarosław Kaczyński mówił, e, pytany przez naszą dziennikarkę w, w korytarzu sejmowym e, do Sławomira Mentzena, że on się z nim nie spotka, e, bo jest starointeligentem i on się z młodszymi nie spotyka, to to była czarna polewka na dzień dobry.
Nie, wie pan, wie pan, nie, nie, to jest żadna czarna polewka. No, pan prezes jest rzeczywiście człowiekiem z pewnymi zasadami. W, myślę, że nic by się nie stało, gdyby to jednak w ten młodszy, ale mówię o młodszym wiekiem, bo tak naprawdę nie, nie o nic innego, uszanował jednak to doświadczenie i jednak pewną również pokoleniową różnicę między panami i raczej, i raczej skorzystał z zaproszenia w drugą stronę.
A myślę, że Sławomir Mentzen boi się tego, że wy zrobicie z Konfederacji przystawkę, że wy traktujecie ich jak młodszego brata, którego można tam gdzieś po głowie po, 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 poklepać.
Nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby tak się stało. To są naprawdę czcze obawy, to niepotrzebne obawy, bym powiedział. My się z Konfederacją w bardzo wielu sprawach różnimy, naprawdę. No, my jesteśmy partią społecznie wrażliwą. No, Konfederacja, szczególnie ta reprezentowana przez Sławomira Mentzena, jest partią liberalną, znaczy tu w sprawach społecznych, gospodarczych nas dzieli naprawdę bardzo dużo. To, że mamy pewien zestaw wspólnych poglądów, to też jest prawda oczywiście, prawda? Chodzi chociażby o politykę migracyjną, o, o politykę zagraniczną, o bezpieczeństwo. No wielu, wiele spraw rzeczywiście jest, nas, nas łączy, ale jesteśmy różni. I to, to jest dobry zadatek do tego, aby myśleć i rozmawiać o koalicji. Tym bardziej, że dzisiaj, panie redaktorze, stawką jest to, czy pozwolimy tej koalicji, która jest, niszczyć Polskę dalej, bo po półtora roku mamy Obraz naprawdę bardzo zły polskich spraw. Mamy finanse publiczne w ruinie i naprawdę wiem, co mówię dzisiaj według tych informacji, które już posiadam. To nie jest tylko zapaść w służbie zdrowia, gdzie pani Leszczyna już przyznała, że wydano osiemdziesiąt procent środków na cały rok i nie ma skąd dodać, więc jak tak sobie liczę, to koło sierpnia, w przełomie lipca, sierpnia będziemy mieli sytuację, że zabraknie jakiegokolwiek finansowania w służbie zdrowia, ale również powiększa się, powiększają się te nożyce budżetowe, gdzie wydatki zgodnie z zaplanowanymi są wyższe, a wpływy podatkowe są o piętnaście procent w tej chwili już niższe i to się powiększa z każdym miesiącem, więc mamy, będziemy mieli gigantyczną dziurę budżetową, faktycznie bankructwo sfery publicznej i to są dzisiaj wyzwania, które trzeba się szybko zmierzyć.